Doszłem do wniosku, że, że większość z nich tak naprawdę nie wyznaje żadnych wartości. A te wartości są bowiem jak owoc, o którego nie będziemy dbać. Nie zakwitnie, to on nie urośnie. Nie będzie się nadawał do jedzenia, nie będzie mógł być zbierany. Dlatego to, to też nie jest tak, że ja popieram jakąś opcję polityczną. Dla mnie najważniejsze są wartości, które były wpajane od, wie-, od wieku. Przez daną rodzinę, tam przez daną społeczność. Jak zwał, tak zwał. Ale czy te wartości są aby na pewno słuszne? To już musicie sobie odpowiedzieć na to sami. Jednakże ktoś do mnie przyjdzie z zapytaniem i powie, ale które wartości są słuszne? A mianowicie słuszne są te wartości, które istniały w człowieku od dawna, które opierały się na wzajemnym szanowaniu drugiego człowieka jako jednostki. I to też nie jest tak, że oceny w szkole decydują o tym, jakim człowiekiem jesteś. Bo czy człowiek, który na przykład nie skończył podstawówki, jest zmuszony kopać rowy, bo tak go system postawił, to czy jest gorszym człowiekiem od ciebie? Czy jest, czy jest mentalnie gorszy od ciebie?
No, raczej nie. Jak podejdziesz, porozmawiasz, to możesz się tak naprawdę wielu innych rzeczy dowiedzieć. Ale coś się stało ze współczesnym światem takiego, że wszyscy zwracają uwagę na wygląd niż na to, jakim faktycznie dany człowiek jest. Nawet jeśli, nawet jeśli ktoś yy, prowadzi taki próżny tryb życia, <clears throat> też mu się należy w pewien sposób szacunek. I mi tu nie chodzi o wiarę czy o coś, tylko o zwykły szacunek do drugiego człowieka. Ile razy we współczesnym świecie zdarza się, że ktoś na przykład jeździ krosem po uprawach. Ile razy zdarza się, że ktoś potrafi komuś zniszczyć cały majątek. Ale proszę spojrzeć na to z innej strony, bo na takie pole ktoś zapracował, tak? Na taki majo- majątek, na przykład w postaci, no na przykład w postaci il, iluś tam fabryk, czy tam iluś tam, iluś tam gospodarstw też ktoś wcześniej zapracował. Gdzie się podziały te wartości przekazywane z pokolenia na pokolenie? Gdzie się podziała ta wiara, która mówiła, żeby szanować bliźniego swego jak siebie samego? Gdzie się podziały te ideały tworzące człowieka? Człowieka, który był zdolny w stanie stworzyć świat, w którym wszystko tworzyło się w kierunku ogólnego dobrobytu. Może niektórzy mnie skrytykują, że zabrzmę teraz jak komunista, Ale jakby byłbym komunistą, to twierdził, to twierdziłbym, że niektóre instytucje powstały tylko w celach zarobkowych. Czy twierdziłbym, że, że nie powinno być różnic, czego na początku nie stwierdziłem, bo różnice owem muszą istnieć, bo to jest część nieodłącznego życia. Ale czy wartości, którymi się dzielimy z innymi, są na pewno prawdzi- tymi prawdziwymi wartościami? Czy świat stworzony na przykład na wzajemnej pogardzie dla człowiek, dla drugiego człowieka, który nic nie osiągnął, byłby sprawiedliwy? Czy stworzenie na bazie poga- ogólnej pogardy dla biednych też byłby sprawiedliwy? Czy chociażby pogarda dla tych, którzy nie pracują, też byłoby to sprawiedliwe? Otóż nie. Tak samo jak i pomoc dla tych, którzy nic nie robią, też nie byłaby sprawiedliwa. Najsprawiedliwiej to by było, gdyby wszyscy pracowali na wspólne dobro, którego by wszyscy coś mieli. Możecie się śmiać, że brzmię teraz jak jakiś komunista albo socjalista, ale w głębi duszy zadajcie sobie pytanie, jakie wartości wyznawał wasz naród? I też nie chodzi o to, żeby zabijać w imię tych wartości, tylko chodzi o to, żeby inne kultury też miały takie same prawa jak my. Bo czy na przykład taki, taki Hindu, hinduista z Indii, to czy on jest gorszym człowiekiem niż my?
Tak samo jak jest Żyd, czy tam czarny, to czy oni są kurwa gorszymi ludźmi niż my? Otóż nie. Człowieka należy postrzegać jako jednostkę, a nie jako ogół. Tak samo jak szkoła nie nauczy żadnych... Szkoła nie nauczy niczego. W szkole to jedyne, czego się nauczysz, to tylko czytania i pisania. I to też nie zawsze. Szkoła potrafi nauczyć tylko, tylko wyścigu szczurów i rywalizacji o swoje, na którym tak naprawdę tracą tylko inni. Ja tu nie popieram żadnej opcji politycznej, ale mi chodzi po prostu o zwykłą ludzką uczciwość i mentalność. Bo dawniej dużo, dużo ludzi było w stanie coś zrobić, coś zrobić dobrowolnie, za darmo. A teraz każdy za wszystko chce pieniędzy. Czy te pieniądze naprawdę są tak ważne w waszym życiu? Ja rozumiem, że one, że one, że pieniądze nie zawsze dają szczęście, ale ułatwiają życie. Albo jak niektórzy twierdzą, że dają też szczęście. Ale czy na pewno? Czy wy, którzy kierujecie się pieniędzmi, będziecie potem w sobie mieli jakieś wartości? Czy będziecie w stanie pomóc, polegać na wzajemnej pomocy i poszanowaniu innych? Bo jeśli nie, to na pewno nikt wam wtedy nie pomoże. A jeśli tak, to zaraz za-, zaczniecie być wyzywani we współczesnym świecie od lewaków i komunistów.
Ale czy, ale czy ci, którzy patrzą na ci nasi dziadkowie, ojcowie, którzy patrzą na nas z góry, byliby zadowoleni ze współczesnego świata? Czy nawet, czy nawet te auta elektryczne, które niby są po to, żeby dbać o środowisko, to czy nawet jak się zapalą, to czy, to czy one faktycznie tak dbają o środowisko? Generalnie większość rzeczy wymaga głębszej analizy. I z tą dygresją was zostawiam.